Słuchajcie, z dzieckiem weselicho to jest w ogóle inny level. Latanie między pokojem a salą, między pokojem a salą, dużo ludzi, dużo bodźców, więc Franeczek przebodźcowany. Miałam w planach zrobić tyle zdjęć z Franeczkiem w tym pięknym stroju w ogóle weselnym, ale no niestety teraz zastanawiam się, czy pierwszy taniec nas nie ominie, ale chyba ominie, bo trzeba Franeczka położyć. Kiecka, jak widać, raczej już będzie do prasowania, więc takie realia.
Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Bonjour. Ach, niech was nie zwiedzie, że dopiero wstaliśmy, bo absolutnie przy dziecku jest to nierealne, <laughs> żeby wstać o 11:35. To była nasza pierwsza drzemka. Drzemka, już jesteśmy dawno po śniadaniu i tak dalej. Wczoraj się pobawiliśmy tak do... Pobawiliśmy do północy, ale całe wesele trwało chyba do 4:00, 5 rano się bawili. Wszystko się pięknie udało. No ale my wiadomo, z Franeczkiem, więc nie pobawiliśmy się tak, jakbyśmy się pobawili normalnie. Nie, Franek? No. <laughs> Ale było naprawdę super. Teraz wstajemy z drzemki i idziemy świętować dalej.
Ale super było patrzeć na... Nigdy nie widziałam tak bawiącego się mojego brata, tak szalejącego, tak szczęśliwego, a tym bardziej nigdy nie widziałam aż tak bawiącej się mojej mamy. Aparatka taka, że hej, ja wczoraj ją poobserwowałam i ja dopiero sobie pomyślałam, aha, dobra, to po niej. <laughs> Nie? Iwonka dobra była wczoraj, jejku, wywijała, szalała, bawiła się do drugiej, trzeciej, więc naprawdę wow. No, więc naprawdę super. Franek, wstajemy, idziemy do ekipy. Wyspany? Ty wyspany. No, wczoraj się wybudzał, więc w końcu ostatecznie położyliśmy się z nim i też poszliśmy spać. I zabawne jest to, że nie bawiliśmy się tak jak wszyscy do rana, bo mam wrażenie, że jesteśmy bardziej zmęczeni niż wszyscy. Jak to jest?